No i okej, rozpoczynamy. No jest to następny odcinek. Przepiękne więzienie, kontynuujemy tutaj. Przyspieszę, nie ma sensu tutaj czekać. Ta sobie nadal stoi. Oni się tu ładują, kilku ich jest, ile tu ich jest dokładnie? 2, 4, 6, 7, 8 będzie, tak? 8, 8. Okej, no i tutaj musimy zrobić już grubo, bo musimy zrobić dla nich cele. Drzwi będą tutaj. Fundamenty. Budynek betonowy i on będzie tak. Musimy obliczyć, na jakiej on ma być wielkość. Zaraz. Pierw dajemy pomieszczenia. Łazieneczka. Świetnie. Zraszacz? Nie, to nie był zraszacz. To raczej był natrysk. R. No i tutaj nie będą dwa. I tu trzeba było jeszcze, o właśnie, otwory. Pod każdym z tych. Świetnie. Tu będzie trzeba wodę pod każdym, więc tak samo dajemy zaplecze. Sprawdźmy, gdzie to było. Tutaj. Tak. I tutaj jeszcze było chyba tak. Coś takiego. Teraz to sobie zwęzimy w jedną. I damy tutaj. Świetnie. I tu będzie i woda. Woda, no. Łazienki, prysznice. Fundamenty, budynek betonowy i teraz tak, co trzeba do każdej celi? Co każda cela musi mieć? Cela. 2 na 3. Czyli zróbmy sobie taką przykładową celę. Zakładając, że to jest zatrzymane, zatrzymane. Zakładając, że tu będzie ściana i tu będzie ściana. I tutaj nie może być, bo tutaj musi być takie wejście jakby dopiero od może się zacząć cel. Zróbmy może ją 3 na 3, raz, 2, czyli już nie może być. Raz, 2, 3, raz, 2, 3. Ok, raz, 2, 3. 3 na 3, takie cele będą. Czyli raz, 2, 3 na 3, świetnie. I musi być 4, żeby było. 3, 3. Ok, teraz będzie tak. Tutaj musi być to samo. I tu damy jedno przejście. Będą kolejne cele. Raz, dwa, trzy. One, two. Dobra. No i dobra, tutaj to będzie łatwiej, bo można się kierować tym z góry.
I tu ile mamy? Tutaj jest 3, jest raz, dwa, trzy, ale jest za mało miejsca. Ha. A może zrobimy i tak. I tak będzie już po prostu lepiej. Tu będzie wejście, tu będzie wejście. Albo... Ha. Albo inaczej, jeszcze inaczej. Tak zrób. Będą po prostu jedno takie przejście tutaj. Albo jeszcze inaczej. Czekajcie, jak kombinować to już na maksa. I zróbmy sobie... To będzie... Raz, dwa, trzy. To będzie za duża przerwa. Raz, dwa, trzy. Aha, no. Widzicie, źle wymierzone. Dobra, trudno. Zróbmy trzy kratki przerwy. Raz, dwa, trzy i tutaj dopiero. Do końca. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Dobra. Wow. Tak. Tak, już mamy 8 cel. I tak to będzie wyglądać. Średnio, bo myślałem, że akurat będzie się zmieści. Nie obliczyłem wcześniej tego dziedzińca. I tak to wyszło. Trudno, tu najwyżej będzie takie rozszerzenie, gdzie będą już większe te cele, czy większy obiekt. Czyli musimy zrobić tak i tak budynek, beton. A jakby zrobić większy budynek? Po prostu rypać biedę. Chwila. Wiem, że teraz się będę pieprzył, sorry bardzo. Zróbmy tutaj jedną przerwę i dajmy 4, a 4, a to jest 3. Raz, raz, dwa, trzy. Ok. Po cholerę nam prosty budynek. Kto na to będzie patrzył? Oprócz mnie. I was. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzy, trzy, git. No i gitara, no i tak to będzie wyglądać. Nie to. Tak to będzie wyglądać. Gitara. I tu będzie takie coś. I tu będzie ochrona. Tyle w sumie. Nie będę zabudować, bo i tak muszę uderzyć fundamentu, więc jest on po prostu zapierdzieli to.
No i gitara. Tak to będzie wyglądało. Więźniowie jest tylu co posiłku, nikt nie będzie się skarżył. Okej. Zobaczmy, jak to się dzieje. To będzie wyglądać. Przyspieszmy na maksa, przecież zanim oni ich przeniosą, zanim co zrobią. Mam nadzieję, że dzisiaj zrobią elektrykę i wodę, co jest dla mnie w sumie najważniejsze na razie. Nie wcale te prysznice. A, tej się zajmuję. Kurde, no nie mogę jakoś zrobić, żeby pierwsze to zostało zrobione. Nie no, ale właśnie będziemy. Coś tam było? Nakarm. Dobra, nakarmieni będą, na pewno. No i jedzcie, macie tu jedzenie, tak? Weźcie sobie zjedzcie, nie masz ochoty jeść, to i masz problem, człowieku. No. Aha, ale tu nie ma drzwi. Dlaczego tu nie ma drzwi? Tu mają być drzwi. Może ich ktoś odesłać, czy oni jeszcze nadal jedzą? Aha, wejście na dziedziniec, dziedziniec nie jest skończony. Zostań tu lepiej. Bo jak mi spieprzą pierwszego dnia... No, masz tu stać. Ja cię będę pilnował, bo na razie nie zjali. I póki nie jest skończony ten tu budynek. I został właśnie skończony. Świetnie. A to już może nie musisz pilnować. Już gitara. Co teraz? Mam gdzieś... Gdzie to jest to, co oni teraz robią? I... Przeczytaj list od prezesa. A po cholerę mnie. Do widzenia, panie prezesie. Zatrzymaj. Albo dajmy na jedynkę. I materiały. Beton. I robimy tak. Okej. Wspaniale. Tak na razie więzienie zaczyna się dosyć nieźle układać, trzeba przyznać. I cel będzie tak: środek, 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 środek. Wyjście tu z tej strony. Trudno, czujecie się poszkodowani, macie problem. Ok. Pomieszczenie, obiekt. Drzwi więzienne. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Wspaniale. Koniec. Koniec. Teraz woda jeszcze musi dojść, jednak tam woda nie dopływa tak daleko, tak? Można jakoś wzmocnić wodę? Nie można, czyli musimy zbudować tu przepompownię osobną. Średnia. Przepompownia będzie potrzebowała elektryczności. I co ja robię? Więc, a nie, zbudujmy tutaj jeszcze stację elektryczną po prostu. One będą koło siebie i one będą głównie zasilać tutaj więzienie.
Wtedy tak. Tak, to więzienie będzie zasilane. Ok, i tak będzie tu musiała cała woda dochodzić do tych więźniów stąd. Więc przy okazji damy tu dotąd i teraz każda cela, czyli to musi, co musi mieć cela, tak? Zacznijmy od tego pomieszczenia. Cela. Musi mieć łóżko i toaletę. No nie macie zbyt dużych wymagań, bardzo się cieszę. Aż mi palec ścierp. Hehe. Łóżko, toaleta, łóżko, toaleta, toaleta. Toaletę będziesz miał tutaj. Tak, toaletę będą tu, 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 tu. I czekajcie, bo się zgubiłem. Tak? Ale nie, bo on jest na odwrót, czyli on musi mieć tak samo jak ten. Tu, tu, tu i tu. Jakbyście chcieli, wiecie, tam jakieś drabiny czy coś, to akurat patrzę, sresz czy tam co wrzucę. Wrzucam! Co wrzucasz? Gówno! A to wrzucaj dalej. No i tak to będzie wyglądać. Czyli jeszcze raz, toalety. Toalety będą tu, czyli to musi być rurki. Toalety będą tu i toalety będą tu. Rurka będzie połączona tędy, to jest niepotrzebne. I tutaj rurki będą połączone w ten oto sposób. I o ile się nie mylę, wszystkie toalety będą przepięknie, tak jak tu widzicie, stworzone. Ok, czy to się będzie tutaj dochodzić? Jak nigdy. Czemu nie idzie dalej? No tak wiadomo. Zawór. Zawór musi być tu. Zawór musi być tu. Zawór musi być tu. Nie, tu nie musi być. I tutaj, bo tu jest ogólnie niepotrzebny w ogóle zawór, po co on tam płynie, ta woda. Tego od razu zakręcę. Świetnie. Za ile przychodzą następni więźniowie? Jest to jakaś pokazane? Czekajcie, 4, 8, 12, spoko. Będę miał 10, 7 więźniów. Zwykły rygor 5. Ty co tam, kurna, ADHD masz? Aha, tak ci się chciało, że biegłeś, tak? Co oni tu mają? Coś tam wygląda. O, tam, jakieś dobre jesteście? Dobra. Prądzicha nie ma. Jak to nie ma prądzicha? Powiedzcie mi. Prąd nie dochodzi. A, bo tu nie wbudowali, bo się nie da chyba. Bo nie ma możliwości.
To zniszczcie. <clears throat> Tak zrobimy. Skoro nie dochodzi, no to musiała być tu jakaś awaria. Aha, tu też będą budować, spoko. I tu złączymy, tak, i tu będą elektrownie takie dwie połączone. Może dadzą jakiś... Co się stało? What the fuck? Co to było? A kąpali się, woda wyleciała. Za mało jest tych takich otworów. Dajmy naokoło. Nawet nie wszystkie dostają wodę, nie wiem czemu. Ale wtopa. Ale wtopa. Dobra, teraz będzie dobrze. Tu jest zawór, nie został wybudowany jeszcze, więc nie jest źle. Zmęczony odpoczywa, zmęczony odpoczywa, zmęczony odpoczywa. To w końcu co robi? Męczysz się czy odpoczywa? Wyłączę, wyłączę, wyłączę. Mam nadzieję, że to da radę temu wszystkiemu. Bo jak nie da, to będzie do dupy. Dało radę. Nawet to dało chyba, zaraz zobaczmy. Czemu się to zaświeciło, skoro nie ma połączenia? Chyba że to nie musi mieć połączenia, tylko po prostu to zielone. Stanęli. Co się stało? Wszyscy stoją. Nie wiem, zacięli się, <laughs> kurde, zawiasa mieli wszyscy razem. Odpoczywali i rąbali w tym samym miejscu. W momencie. Woda nie dochodzi. Gdzie ta woda ma iść, że ona tego? Budujmy jeszcze jedną rurkę. Jedzą. Że jedzą. Czy widzicie co ja? Czy ja teraz się skapłem, że tutaj jest tylko to i nie ma nic? Świetnie. Beton. I tak. Nie będzie najgorzej. Już tutaj strażnicy full wypas. Co oni tu robią? Aha, bo muszą otworzyć, żeby ci mogli zbudować. O kurde. Nie pomyślałem o tym. Nie no, otworzyć wszystkie cele po prostu. Aha. Chyba nie ma tej opcji. Dwie rodziny czekają na odwiedziny. To mamy problem, bo ja na razie nie mam nic takiego. Ja na razie zajmuję się tutaj ważniejszymi sprawami niż jakimiś odwiedzinami. To jest więzienie, proszę państwa, a nie jakieś tam pieprzenie. Kota bambus. No. Ale zrobimy coś z odwiedzinami, tutaj damy radę, może nawet tutaj coś strzelę. Nie, bo tutaj wtedy by było za łatwo, a mogliby uciec. Ale jeżeli byłoby tu i tu byłoby jedno wejście i tu bym wpierdzielił, to byłoby to dużo lepsze. Okej, ci sobie budują, czyli jednak chyba będziemy musieli to zrobić. Okej. Fajnie. Tłumaczenie zajebiste. Co to było? Prąd siadł. Zdemontuj. Łącz.
No. No bo to nie jest połączony jeszcze. Dlatego tamto musi ciągnąć wszystko. Aha, aha. To działa nawet jeżeli nie jest połączone. Tak, a tutaj. Wyłącz. Dobra. To nie jest potrzebne. Tu możemy dać dodatkowy zawór. I on też będzie to jakby od razu zamykał ten obiekt. Nie ma sensu tam, żeby działał. Co chciałem odwiedziny. Odwiedziny. Potrzeba stół dla gości. Okej. Fundament. Nie, no zaplanujmy to. Drzwi będą tu. Tu będzie wejście, tu będzie wejście. Tu będzie przejście. Po co to? Nie wiem. A, chociaż? Nie. Tak. I gitara. I taka doczepka. Budynek, beton. A kurde, nie lubię doczepek. Później to będzie zablokowane i będę musiał robić chyba podwójne drzwi, czego nie chcę. Zobaczymy. Najpierw niech to zbudują. Sprzątacz by się przydał. Możecie sprzątać. Ja cię kręcę, ale was jest. 15. Jest was więcej niż ja mam cel. Które są niewbudowane. Nie mogę zrobić cel, bo jeszcze nie ma... Nie ma obiektów, czyli łóżek. Sorry, chłopaki, zaspałem. Jutro przyniosę usprawiedliwienie. Będą cele, to od razu ich wysyłam tu i nie będziecie się tam męczyć wszyscy, trudno. 6000, dzień czwarty, 15 więźniów, mam 12 tych, kurde. Trzeba będzie dobudować, no i tyle. Zaplanujmy ściany. A mogę kazać, żeby nie było, jeżeli nie chcę więcej więźniów? Więźniowie, dotacje, transport, niskiego ryzyka, wysokiego ryzyka zamknięcie. Close it. Nie chcę nic. 15 mi na razie starczy. Nie wiedziałem, że tak można. Już wiem, dobrze, że szybko znalazłem. Raz, dwa, trzy. Tak? Tak ma? Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Upewniam się. Ok. Czyli mają być takie. Spoko. Kolejne cele, które będą dobudowane za niedługo.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej, tutaj tak. I musimy dać fundamenty, budynek betonowy. Budować. Ale czy jak dam ten do budynek... Zaraz. Spójmy. Tak. Teraz. <coughs> Sorry. Prądu nie ma, prądu nie robią. Mają to w dupie. Co nie ma prądu? Tu nie ma prądu, po prostu o tak. Spoko, macie prąd. Stąd macie prąd. Woda nie wyleciała, to dobrze, znaczy, że wszystko odbiera. Cele będą przygotowane, mam nadzieję, że łóżka już są. Tak, możemy nazwać cele celami, żeby były cele. Pomieszczenia, cela. Na cholerę mam kible, powiedzcie mi. Co jest? Nie gadaj. Nie no, 2 na 3, dobra. A jest 3 na 3, o co wam chodzi? No co jest niespełnione? 2 na 3, a jest 3 na 3. Gdzie woda jeszcze nie dochodzi? Tu. I tu. Do kilku jeszcze. A czemu nie może tutaj robić? Co nie robicie już? A właśnie, dobra, dajmy to. I dlaczego nie możesz zrobić na przykład tego? Da się to pokazać, zobaczyć tego, wiecie? Nie, nie da. Czy zaplecze, ale ja chcę... Ona po prostu nie dochodzi, tak? Znowu. Cholera. Ale nie, wkurza mnie to, czemu pisze, że jest 3 na 3, a tak nie może być. To jest jakiś chyba glitch. Pompownia. Brak wystarczających środków na przepompownię. Co nie będą lać? Potrzebujemy środków. Dotacje. Dotacje. Centrum administracji. O nie. O, oczywiście, że chcę. Ja już to skończyłem podobno. Tak? Tak. Okej. Zaplecze. Przepompownia. Tutaj. Przewody, przewody. Budujcie to, ale tak na jednej nodze, panowie. To jest naprawdę potrzebne. O, źle zrobiłem, bo tu jest jedno. Dobra, będzie podłużne. Ale was jest. Na jednej nodze tą przepompownię róbcie w dupie na razie z tym prądem, naprawdę. Można dać, że to jest ważniejsze? A jest instalacja. Okej. <laughs> Okay. Zajebista cela. Ale czemu? Aha, dobra. Wszystko spełnione, oprócz tego, że nie jest zamknięte. Okej.
Okej. 3, 3. Tu, tu, świetnie. Okej, po środku. I gitara. Tak będą wyglądały kolejne nasze cele. To mi się ktoś leje, ty kroją się chyba. Nie? Nie kroją się? Dobra. Co się stało z tym, że to jest elektryczność, to mi coś nie tego nie działa. Włącz. Aha, zapomniałem. Kondensator. No wiesz, taki awaryjny. Czemu mruga? To też włączyło? Włącz. Dobra. Aha, bo może działać tylko z jednego? Nie no, chyba nie. Dobra, zobaczymy. Włączę jeszcze ten. Leją się, ty, co się tam lejecie? Ja tam widziałem coś. Czyli... Ty, łapcie ich. Przeszukanie. Dobra. Zaraz zobaczymy, co znaleźli. Obiekty. Toaleta. Co ja zrobiłem? Zapomniałem. Znaczy, pomyliło mi się. To miało być zategowane. I po prostu toalety miały być tu. I z tej strony miały być tutaj. Dobra, przeszukują. Ja sobie biorę łóżeczko. No będę musiał trochę zwolnić, bo coś jest nie tak. Ale po przeszukaniu dopiero no, znaleźli widelec, no widzicie? Widelcem więzienia naprawdę można dużo zrobić. Konserwacja więzienia. Zbuduj konserwację poprzez biurokrację. O, aha, odblokuj, dobra. Gdzie tu się odblokowuje? Raporty? Dotacje, zadania, transport, jedzenia personelu. Dotacje, polityka, na razie żadnych polityk. Wow, ale co nożyce, skąd te nożyce? Trucizna, lekarstwa, widelec, kij. Co i tam jeszcze wziął? Dildo. Dobra. Coś miałem zrobić. Przeszukanie. Dobra, ładnie. To zbuduję, znaczy tutaj dobuduję ściany i możemy już robić cele. A, muszę, dobra, dokończyć wszystko, dopiero zbudujemy. Planowanie usuńmy, bo mi to przeszkadza tylko.
Aha. Zaplecze. Ty nie możesz mieć nic wspólnego z tym. Tutaj muszę was po prostu rozwalić. Nie ma sensu to razem łączyć, bo jak ja łączę jedno, to drugie po prostu siada. Znaczy, tak mi się wydaje. Jak to siadło? A, bo dobra. Więźniowie mają osobne. Aby coś się nie jakoś tam nie lać kiblu, to ziutek, weź tam pomóc temu, kto się ma zagląda do dupy. Dobra. Obiekty. Drzwi więzienne. A jakiś problem tam macie? Fuck the police te sprawy? No. Pomieszczenia. Cela. To może być cela. To może być cela. To może być cela. To może być cela. I tu jeszcze dwie. Dobra, mamy 18 cel na 15 więźniów, spoko. Proszę ten tutaj chwilę, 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 stop, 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 stop. Ale ty nie. Potrzebujemy jeszcze więcej ochroniarzy, moim zdaniem. Jeden będzie cholera tutaj. A jeden w ogóle wyszedł. Lej go. Lej go po mordzie, póki możesz, bo on tu zalał. Co mogę im zrobić? Łukasz. Na dzień go zamkniemy, zobaczymy, co zrobi. I przeszukaj go cele. I przeszukaj więźnia. No, i tak się to robi. Musi go zlać, no trudno, no. <laughs> Kurde, tam wchodzi w dupie, a wszystko. A, on jeszcze nie zamontował, serio? Ranny jest. A to dziad. A ty co? Aha, <laughs> zajął się tym, a później, no to dobrze. A teraz ten nie wyjdzie i go wpieprzy, bo... Ty. Chodź tu. Dobra. Wymaga wejścia. Mogę to usunąć, bo ja tutaj źle zrobiłem fundamenty. Wyburz. I zbuduj na nowo. Nie tak? Tak.
Dziękuję. No na razie spoko, oprócz tego kibla przydałaby się naprawa. A, spoko. Nie, nie, nie ma, nie ma, rób co chcesz. Ty masz przerąbane, rozumiesz? Zaraz, personel. Mi by się przydało coś w stylu wymagane zbrojownia, a ja potrzebuję nie psychologa. Byście chcieli. Woźnego. Wymagane czyszczenie. Okej, a może chociaż naczelnika? Co on wymaga? $1000, a ja mam 100. Nie, tak? Tak. Na razie nic nie mogę. Sorry. Dobra, tym średnim w sumie zakończeniem, bo mam tylko $107. Kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.